Siemanko, witam wszystkich. Słuchajcie, no już jest kupiony. Co prawda nie ten, który miał być. W sumie chyba nawet dobrze, że nie ten. E, no ale jest kupione Kawasaki Z tysiąc. Może wam opowiem w ogóle całą historię, bo to taka trochę, <laughs> jak to w moim życiu bywa, śmieszna wyszła. E, motyw był taki, motyw był taki, że no szukałem, wiadomo, tam po wszystkich portalach motocykla i no i znalazłem tam sobie taki jeden zielony, upatrzyłem, bo cena, że tak powiem, mi odpowiada. Ugadywałem się z facetem już dość długo, bo tam ponad dwa tygodnie, bo musiałem czekać, aż kumpel wróci z, z wakacji, żeby ze mną pojechać po ten motocykl, pomóc mi tam ocenić, czy jest wart. No i wszystko było ok. I w sumie na dwa dni chyba jakoś, czy na trzy przed wyjazdem do niego, pan stwierdził, że no, że kurczę nie sprzedaje. Że jednak nie sprzedaje motocykla. No trochę kicha, trochę byłem zły, nie powiem. <clears throat> No ale stwierdziłem, że widocznie tak ma być i że tak ma być i no i zacząłem szukać innego. Znalazłem sobie inny, co pchełka? Mokra cała jesteś. Znalazłem sobie inny. E, zadzwoniłem na drugi dzień. Pan mi przez dziesięć minut opowiadał o, o motocyklu. Po czym stwierdził, że on tyle wsadził w ten motocykl, że on go jednak nie sprzedaje. No i mówię, nie, no jakaś masakra normalnie. Ludzie wystawiają motocykla, a potem stwierdzają, że nie, nie sprzedają i no i kurczę, taka akcja była, że dwa motocykle, które myślałem, że kupię, to, e, to nie, nie ten, nie, nie sprzedają. No i był ten jeszcze tutaj w okolicy, że tak powiem, wystawiony, ale strasznie mi się nie podobał na zdjęciach. Słuchajcie, no był tak, tak zrobione były zdjęcia, że, że ja z góry jechałem z założeniem, że nie kupię tego, że nie kupię tego motocykla, bo mi się nie podobał. Te felgi takie czerwone, ten, te siedzenie czerwone, on tak na zdjęciach paskudnie wyglądał. No ale jak pojechaliśmy na miejsce, jak ten pan otworzył garaż, jak zobaczyłem, w jakim on jest stanie, to już wiedziałem, że jest mój. No. Także w sumie to ja bym się nawet nie, nie targował nic i kupił go za to, co, e, co, co ten facet chciał, a chciał dziesięć pięćset.
No ale kupiłem taniej. To też było śmieszne, bo, bo się tam już obejrzeliśmy, kolega pojechał się przejechać, wrócił, no tam stwierdził, co jest nie tak, że gdzieś tam się lekko poci prawy lak, że kierownica jest jakaś akcesoryjna, bardzo szeroka i też faktycznie tą kierownicę trzeba będzie zmienić. Że tam sprzęgło ciężko chodzi, co się później okazało, on ma jakieś sportowe sprzęgło założone, dlatego ono tak zero-jedynkowo chodzi. No i tak mówię do tego pana, no to co, ile pan opuści? No, że nic nie opuści. No i ja mówię, to niech pan chociaż opuści na paliwo. <laughs> On do mnie, panie, ale on ma pełen bak zatankowany. No więc no nie miałem jak się z nim za bardzo targować, no ale pięć stów opuścił, także za równą dychę sobie kupiłem taki, taki motocykl. Pokażę wam go z bliska. Zobaczcie, jak on wygląda. Może zdejmę kamerę, żeby lepiej wam teraz ponagrywać, może trochę dźwięk później się psuć. Ma kilka takich delikatnych mankamentów. Największym chyba mankamentem jest, który mi się nie podoba tutaj, nie wiem, czy widzicie, no takie już na amortyzatorze widać, że to dostawało tam się. W sumie to taki jedyny mankament. Gdzieś rdza czy tam coś takiego. A tak to, tak to no to wygląda naprawdę. Sorki, klikłem niechcący przycisk na kamerze. Tak to wygląda naprawdę fajnie. Dzisiaj go umyłem, bo gdzieś tutaj wam wrzucę później przebitkę, jak wyglądał, jak go przywiozłem. No jak tam silnik pracuje, bo nie będę już go odpalał teraz, żeby go grzać i tam gazować. Po prostu już no nie ma sensu. Nie jeżdżę na razie nim, więc, więc nie będę kombinował. A mam nagrane już, jak on tam drze ryja, że tak <laughs> powiem, więc, e, więc wam pokażę. No tu wiadomo. Powiem wam, że jest fajnie doposażony, bo ma dodatkowo zamontowane grzane manetki. Ma klamki piuga, piuga, jakoś tak, pójk, pójga, klamki akcesoryjne. No ta kierownica nieszczęsna, ma przedłużoną e, szybkę, jakieś migacze, które ja wymienię, bo mi się strasznie też nie podobają te akurat. Mm, co ma z takich dodatków? Temperatura oleju. Nie wiem, czy to działa, ale to takie akcesoryjne mi się wydaje, że jest. Eee, no i wydech, to, to jest najważniejsza rzecz. Leowinsa, Leowinsa, czy jakoś tak to się mówi. Ma zmieniony na jedną rurę wydechową. Eee, do tego są dwa D B killery. Tu wam wrzucam przebitkę, jak to słychać i jak to drze japę. Najlepszy to jest wydech w nim. Będzie ryja darło.
E, także jak się wykręci tego D B Killera i, i puści całkowicie bez, no to jest naprawdę masakra głośno. No i co wam mogę więcej powiedzieć? No stan jest naprawdę piękny. Zobaczcie, no silniczek suchutki. Nie wiem, czy wy tam coś widzicie. Wszystko jest piękne. W ogóle motocykl nie był w ogóle czyszczony. Yy, także jak przyjechałem po niego, no dzisiaj jest trochę umyty, bo on tutaj miał kupę, też wam gdzieś tutaj teraz wrzucam przebitkę, jak to wyglądało, jaki on był urąbany. Korzystając z okazji, chciałem podziękować bardzo kumplowi za to, że pojechał ze mną po ten motocykl, przejechał się nim, sprawdził, pomógł doradzić i podjąć decyzję, czy go kupić. Wielkie dzięki, Michał. No ja go troszeczkę wyczyściłem gdzieś tam dzisiaj, no żeby te muchy po prostu zmyć. Nie, nie bawiłem się w jakieś super czyszczenie. Chodź, Pchełka, pokaż się tu wszystkim. <laughs> No mleka byś chciała, nie? Idź tam. Dostaniesz mleka pod domem. No i co? Muszę go oddać teraz na serwis. Wymienić rozrząd, wymienić oleje, filtry. E, kierownicę chcę zmienić. Ja wiem, co jeszcze. Coś tam jeszcze chciałem robić w nim. Coś tam jeszcze w nim chciałem robić. Mam trochę planów związanych, żeby go trochę przerobić, bo, bo dla mnie za dużo ma tych kolorów na sobie. Ja bym chciał mieć taki najlepiej cały czarny. To w pierwszej kolejności na pewno zmieniam kolor tego, tego i tego. I to będzie czarne. Albo, nie wiem, karbono, karbon jakiś zrobię. Może uda mi się gdzieś dostać karbonowe takie plastiki. To, to zmienić bym chciał. No i siedzenie, przede wszystkim siedzenie na czarne, a nie czerwone. Nie podoba mi się to strasznie. A tak to co, no. Siadać, jeździć. Co prawda ja na razie nie mogę, więc musicie jeszcze miesiąc poczekać. Tylko na zamkniętych obiektach co prawda mogę jeździć. Prywatnych gdzieś albo torach. A, a, a tak na drogę nie mogę wyjechać jeszcze, bo czekam na ten egzamin. To jest w ogóle też chore, słuchajcie, półtora miesiąca się czeka u nas na egzamin. To jest coś niemożliwego. Nie zdasz raz na egzaminie i masz po sezonie. Także no kurde, no nie odważę się wyjechać bez prawa jazdy. No takie są czasy, że się nie odważę wyjechać bez prawa jazdy. Eee, no bo no dzisiaj jest to karne i, no i nie chciałbym przez głupotę mieć problemów. No i co wam mogę więcej powiedzieć? No by działał, nie? To jest dwa tysiące czwarty rok. sto dwadzieścia siedem koni w teorii. Chyba sto dziewięćdziesiąt jakoś kilo, jak wagi na sucho. A jak się mylę, to niech mnie ktoś poprawi.
No, szybki motocykl, z tego co wiem. Ja tam jeszcze go nie odkręcałem, że tak powiem. Także nie jestem w stanie wam powiedzieć. Ale czuć, czuć w nim moc. Naprawdę czuć w nim moc. No, mam nadzieję, że będzie się dobrze jeździć. Jeszcze wam takie ponagrywam, jak, jak on wygląda. No, największą robotę robi ten wydech, a co najlepsze, homologowany. Także można spokojnie z tym wydechem jeździć. D B Killer jest wsadzony. To muszę zmienić też, bo też jakaś to jest chyba samoróba jakaś. I tak powiem wam szczerze, nie wygląda to tak, jakbym chciał. Więc to na pewno będzie wymienione, żeby to w miarę ładnie wyglądało. I te kierunkowskazy nieszczęsne, bo są paskudne. No, ma jeszcze te w oplocie. Yy, przewody hamulcowe w oplocie, także fajnie, z przodu, z tyłu. No kurde, no. Ja się nie mogę doczekać. Nie mogę się doczekać pierwszej wyprawy, także mam nadzieję, że się uda. Co prawda, zanim jeszcze będę miał egzamin, już mam zaplanowany z kumplem wyjazd na tor, także prawdopodobnie, jeżeli się to uda zgrać nam w przyszłym miesiącu, będziemy chcieli wsadzić motocykle dwa na... Dwa motocykle wsadzić na przyczepkę, pojedziemy na tor, no i na torze sobie pojeżdżę. No ja wiadomo, że ja tam nie będę szalał, gdzieś się tam na kolano nie będę kładł, bo no bo ja nie umiem jeszcze, ja tam tego nie będę ukrywał, jestem początkującym motocyklistą, gdzieś tam w życiu człowiek jeździł trochę jakimiś innymi motorami, ale, ale nie mam jakiegoś doświadczenia zbyt dużego, także, także naprawdę no ja nie będę szalał. Na początku chcę pojeździć na spokojnie tym. Zobaczcie, nawet oponki ma pirelki fajne. Na początku chcę pojeździć na spokojnie tym, bez szaleństw. Mam nadzieję, że będę umiał się opanować. Także, no także zobaczymy, no. A jeździłem ostatnio fajnym motorkiem, to wam nawet może gdzieś tutaj wkleję, wkleję e, zdjęcie. To był tak zwany pit, pit bike, to się nazywał? Pit bike chyba. Takie małe, sto pięćdziesiąt pojemności, no wiecie, na tory kartingowe się tym jeździ, albo, albo na... Ja się powieje trochę. Na tory kartingowe albo gdzieś na jakichś placykach między pachołkami takie zawody robią. Ale zabawa przednia, powiem wam, pół godziny tym się polatałem. Zmęczyłem się jak nie wiem, bo to naprawdę trzeba na tym się trochę narobić, żeby operować jak lewo, prawo, ósemki, nie ósemki między pachołkami. Więc męczące dosyć, ale, ale zabawa świetna. <laughs> Mimo że sto pięćdziesiąt pojemności, nie?
No dobra, no to tyle. Mam nadzieję, że moto się wam podoba i że chcielibyście, żebym coś nagrywał więcej z tego kontentu, bo raczej z remontu na razie nie będzie za wiele, bo, no, bo nie, nie robię. Czekam, aż może ceny spadną materiałów trochę. I tyle. Trzymajcie się, cześć.